Funkcja f i mamy tutaj taki zapis 1, 3, 5, 7. Strzałka by wskazywała, że odwzorowuje ten zbiór pierwszy na ten zbiór drugi. Dla coraz większych argumentów przyjmuje coraz mniejsze wartości. Przedstaw tę funkcję za pomocą tabelki. Spróbujmy zapisać dziedzinę naszej funkcji albo ją odszukać. To będzie nasza dziedzina, to są argumenty x. Strzałeczka pokazuje, że idziemy z tego zbioru do drugiego, to może być przeciwdziedzina. Zatem co? Tabelka x, y. Tutaj możemy zamiast y wpisać f od x. Nasza funkcja została nazwana jako f. Dziedzina to na pewno jedynka, trójka, piątka i siódemka. No i teraz co moja funkcja robi? Jak ona przyporządkowuje? Moim x-om coś przyporządkowuje. Czytajmy. Dla coraz większych argumentów przyjmuje coraz mniejsze wartości. Czyli im większy argument, tym mniejsza wartość. Zatem jedynce musi przyporządkowywać największą wartość. Trójce przyporządkowuje czwórkę, piątce musi mniejszą wartość i siódemce najmniejszą wartość, czyli 0. Mamy tabelę. Ta tabela przedstawia naszą funkcję, jej przyporządkowanie. Podpunkt A mamy zrobiony. Idziemy do podpunktu B. Oblicz wartość wyrażenia. Tutaj mamy f od 7. Co to jest wartość funkcji dla argumentu 7? Cała tabelka nam tutaj przedstawia dokładnie przyporządkowanie. Dla siódemki masz 0. Można by tu wypisać wszystkie, ile one wynoszą, ale spróbujemy technicznie już wstawiać do tego równania. Chociaż zawsze możesz wypisać, nauczyć się zobaczyć w tabelce, co czemu jest przyporządkowane. Trójce przyporządkowana jest czwórka. No to teraz co? Idziemy. F od 7 to jest ile?
to jest 0. Odjąć. Wartość dla argumentu 3 wynosi 4. Razy. Idziemy dalej. Wartość dla jedynki to 6. I wartość dla piątki to 2. Po prostu liczymy. 0 odjąć 4 to minus 4 razy 6 dodać 2 to 8 i nasz wynik minus 32. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.